Oto mój misiu.
Dołącz do przyjaciół Misia Brązusia i subskrybuj ten kanał, żeby żadna nowa przygoda Cię nie ominęła. Miś Brązuś w Zakopanem. Jedziemy w góry do Zakopanego, gdzie będziemy podziwiać cudowne widoki górskiego krajobrazu, przyglądać się przepięknie wykonanym lokalnym pamiątkom oraz posłuchajcie, co jeszcze. Miś Brązuś wybrał się do Zakopanego, malowniczo położonego miasta w sercu polskich Tatr, które jest prawdziwym klejnotem Polski. Jego wyjątkowe położenie w dolinie, otoczone przepięknymi szczytami górskimi, nadaje mu niepowtarzalny urok. Są też drewniane domki z góralskimi gankami, zdobione tradycyjnymi wzorami. W centrum Zakopanego znajduje się słynna ulica pełna kolorowych stoisk z regionalnymi wyrobami, ręcznie wykonanymi pamiątkami oraz przytulnymi miejscami, gdzie można spróbować lokalnych specjałów. Zakopane to także raj dla miłośników sportów zimowych i turystyki górskiej. Wzdłuż ulic stoją domki jak z marzeń, malowane w jasne kolory, a na ich góralskich gankach rozkwita życie. Znajdziecie tu pamiątki, które opowiadają historię o góralskim życiu i tradycji. Drewniane figurki górali w tradycyjnych strojach czy ręcznie robione hafty to tylko niektóre ze skarbów, jakie można tutaj odnaleźć. A gdy już zajrzycie do sklepu, w którym każda półka skrywa jakąś tajemnicę, oczom waszym ukaże się prawdziwa uczta barw i wzorów. Odważny miś Brązuś przywdział góralski strój, który zdobiony jest tradycyjnymi haftami i barwnymi tasiemkami. Kaftan sięgał mu do kolan, nadając charakterystyczny góralski wygląd. Pod spodem miś Brązuś miał na sobie białą koszulę, ozdobioną delikatnym haftem, a na nogach nosił wysokie skórzane trzewiki, zwane kierpce, które chronią przed chłodem, a także przed kamieniami podczas wędrówek. Całość stroju uzupełnił pasem z szeroką, skórzaną przepaską, na której zawiązany był góralski sztylet, symbol męstwa i honoru. Miś Brązuś założył na głowę czapkę zdobioną czerwonym paskiem, na którym znajdują się ręcznie przeszywane muszelki i pióro, które kołysze się na wietrze, dodając mu uroku. Miś Brązuś w takim stroju poczuł się jak prawdziwy góral, gotowy na każdą przygodę, jaką przyniesie mu dalsza podróż po górach Zakopanego.
Kiedy miś Brązuś przemierzał górskie szlaki, niespodziewanie napotkał przyjaznego psa. Ten psiak to owczarek podhalański, czyli typowy pies górski. Jego grube, puszyste futro chroni go przed zimnem górskiej pogody, a ciemne plamy na białym, kudłatym futrze nadają mu wyjątkowy wygląd. Piesek ten jest nie tylko piękny, ale też pełen energii i przyjaźnie nastawiony do wszystkich, którzy się do niego zbliżą. Uwielbia biegać po górach, a jego ostry wzrok i czujny nos czynią go doskonałym pasterzem owiec. Miś Brązuś, zainteresowany tym wesołym psem, natychmiast zbliżył się do niego. Pies z radością merdał ogonem i przywitał się z nim. Miś Brązuś pogłaskał go, czując miękkość i ciepło jego futra. Od tego momentu piesek stał się towarzyszem misia Brązusia w jego podróży po górach. Razem zwiedzali malownicze szlaki, biegając, skacząc i ciesząc się przyrodą. I dzieli z nim radość odkrywania górskiego świata. Gdy miś Brązuś zaczął wędrować po górach w Zakopanem, otworzył się przed nim zupełnie nowy świat, pełen przygód i niezwykłych widoków. Pierwsze kroki stawiał ostrożnie, ale był pełen ciekawości tego, co czeka na niego dalej. Wokół niego otwierały się malownicze krajobrazy, wysokie szczyty górskie, zielone łąki i błękitne niebo nad głową. Miś Brązuś wpatrywał się w nie z podziwem, czując się jak w bajce. Po drodze spotkał kolorowe kwiaty, które pięknie mieniły się w promieniach słońca, a dalej widać było szczyty, które wydawały się sięgać aż do samego nieba. To prawdziwy raj dla oczu, który miś Brązuś ma okazję odkrywać na własne oczy. Jego kroki prowadziły go coraz wyżej, a widoki stawały się coraz bardziej zachwycające. Miś Brązuś czuł się wolny i szczęśliwy, wędrując po górach otoczony przyrodą i spokojem. Zdobywanie gór w Zakopanem to świetna zabawa. Najpierw trzeba znaleźć fajny szlak, którym chcemy podążać. Można wybierać spośród wielu ścieżek, od najłatwiejszych, gdzie idziemy przez lasy i łąki, po te najbardziej wymagające, które prowadzą nas na same szczyty górskie. Kiedy już wybierzemy szlak, zabieramy ze sobą do plecaka trochę wody, coś do jedzenia i ciepłe ubrania, bo w górach potrafi być chłodno nawet latem.
Potem wystarczy iść krok za krokiem, podziwiając piękne widoki i słuchając śpiewu ptaków. Kiedy już dotrzemy na szczyt, czeka na nas niezwykła nagroda. Możemy podziwiać całą okolicę z góry, jak prawdziwi odkrywcy. Czasem można nawet zobaczyć chmury niżej nas. To wygląda jak prawdziwy raj. Miś Brązuś zdobywał szczyty górskie i cieszył się pięknymi widokami. Kiedy już nadeszła pora powrotu z górskich szczytów, w oddali, między zielonymi trawami i skałami, dostrzegł małe stado owiec, które szybko się poruszało. Owieczki miały dzwonki na szyjach i przypominały małe, puszyste, wędrujące chmurki. Miś Brązuś zaciekawiony postanowił podejść bliżej, aby przyjrzeć się temu zjawisku. Kiedy Miś Brązuś schodził już z górskich szczytów, zauważył coś ciekawego w oddali. Wśród zielonych pastwisk i skalistych szczytów dostrzegł białe plamy poruszające się wzdłuż szlaku. Zainteresowany zbliżył się powoli, ostrożnie stąpając po kamieniach. Kiedy coraz bardziej zbliżał się do tych białych plam, zauważył, że jest to stado owiec. Były one małe i puszyste i z radością skakały na tylnych nogach, kiedy zbliżał się do nich. Ale to, co sprawiło, że Miś Brązuś był jeszcze bardziej zaciekawiony, to postać, która prowadziła stado. Był to wysoki mężczyzna ubrany w tradycyjne góralskie stroje. Miał na sobie pas góralski, a na głowie nosił czapkę z piórem. Był to pasterz. Miś Brązuś przyglądał się z zaciekawieniem, jak pasterz zręcznie prowadził swoje stado. Pasterz przemierzał trasy, a owce posłusznie podążały za nim, jeden za drugim, tak jakby grały w górski taniec. Pasterz dbał o swoje owce, a miś podziwiał jego umiejętności prowadzenia owiec przez góry, trzymając się wyznaczonych szlaków i zachowując bezpieczeństwo stada. Miś Brązuś obserwował ich. Był to dla niego niezwykły moment. Gdy zszedł już na dół i spacerował po Zakopanem, nagle zobaczył kolorowe stoiska na ulicy, na których leżały piękne swetry. Przyglądając się im bliżej, zauważył, że są one wykonane z miękkiej, owczej wełny, a na nich tkany jest góralski wzór. Brązuś był zafascynowany. Nie tylko wyglądały takie swetry na bardzo ciepłe i przytulne, ale też miały w sobie coś wyjątkowego. To była tradycja i historia góralska.
Szyte ręcznie przez doświadczonych rzemieślników te swetry są prawdziwymi dziełami sztuki. Postanowił zaopatrzyć się w jeden z takich swetrów. Miś Brązuś zauważył również jeszcze jedną ciekawą rzecz. Była to ciupaga. Miś Brązuś, pełen ciekawości, wziął do ręki ciupagę. Ciupaga jest wykonana z wielką dokładnością. Jest zarazem lekka, ale i solidna, co sprawia, że nie stanowi żadnego obciążenia. Metalowy toporek na końcu błyszczy w słońcu, a miś Brązuś podziwia jego górski blask, który przypomina mu o potędze i pięknie górskiej przyrody. W łapach misia Brązusia ciupaga stała się nie tylko narzędziem, ale także symbolem związanym z tradycją góralską. Kiedy miś Brązuś przemierzał uliczki Zakopanego, niespodziewanie dobiegły do jego uszu dźwięki radosnej muzyki. Ciekawość sprawiła, że podążył za dźwiękami, które prowadziły go prosto do karczmy. Gdy tylko otworzył drzwi, zobaczył kolorowe światła migoczące w rytmie muzyki, a na scenie górale grający na skrzypcach, basie i akordeonie. Z uśmiechem na twarzy zaczął machać swoimi łapkami w rytm muzyki i tupać nóżkami. Razem z innymi gośćmi karczmy śpiewał góralskie piosenki pełne życia i tradycji. A miś Brązuś poczuł się, jakby mieszkał tutaj już od dawna. Wesołe melodie, taniec i śmiech wypełniały karczmę. Miś Brązuś, zanurzony w tej atmosferze, czuł się jak w krainie marzeń. To było niezapomniane doświadczenie, gdzie wszyscy, zarówno górale, jak i miś Brązuś i inni goście, mogli razem cieszyć się tą niezwykłą muzyką i tradycją góralską. Górale tańczyli wesołe tańce, kręcąc się i podskakując w rytm muzyki, a ich śmiech rozbrzmiewał w całej okolicy. Miś Brązuś również bawił się świetnie, tańczył wraz z góralami, klaszcząc w łapki i machając nimi w powietrzu. Razem kręcili się wokół ogniska, śpiewając góralskie piosenki i ciesząc się sobą nawzajem.
Miś Brązuś miał szansę spróbować wielu pysznych góralskich przysmaków. Wszystkie te smakołyki były pełne smaku i zapachu. Mógł spróbować oscypka, słynnego sera góralskiego, który jest zrobiony z mleka owczego i ma charakterystyczny kształt przypominający koniczynę. Jest smażony lub grillowany, co nadaje mu chrupiącą skórkę i delikatnie miękkie wnętrze. Może być podawany z dżemem malinowym lub żurawinowym. Na stole w karczmie były również inne przepyszne przysmaki. Miś Brązuś nie mógł się doczekać, aby spróbować wszystkich tych pysznych potraw. Usiadł więc przy stole razem z góralami i smakował tej góralskiej pysznej kuchni. To była uczta i prawdziwe doświadczenie dla misia Brązusia, które na zawsze zapamięta. Po całym dniu spędzonym w Zakopanem, chodzenia po górach, spacerowania po stoiskach i poznawaniu regionalnych pamiątek, a także po całym długim wieczorze aż do nocy, pełnej śmiechu, tańca, dobrej zabawy, gdy gwiazdy zaczęły migotać na niebie, górale złożyli sobie pożegnalne życzenia i rozeszli się do swoich domów. Miś Brązuś wrócił do swojego schroniska pełen niezapomnianych wspomnień z tego miejsca. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.